A teraz przechodząc do spraw naszych polskich, bo to są w tej chwili rzeczywiście sprawy ważniejsze. Proszę Państwa, ja przejdę do spraw polskich drogą okrężną, czyli przez Stany Zjednoczone. Powszechnie podkreśla się sukcesy w Stanach Zjednoczonych myśli wolnościowej. Podaje się przykład na przykład pana Ronalda Paula. Otóż jak tak sobie policzyłem, policzyłem wpływ pana Rona Paula na politykę amerykańską, to ja mam większy niż, niż w Polsce niż pan Ron Paul w Stanach Zjednoczonych, wyraźnie. Wyraźnie. Mimo że, proszę zwrócić uwagę, w Stanach Zjednoczonych jest no, co najmniej kilku miliarderów, którzy się opowiadają za takimi rozwiązaniami. Istnieje dwadzieścia pięć procent twardej opinii prowolnorynkowej, czyli połowa republikanów mniej więcej się za tym opowiada. opowiada. Istnieje silna infrastruktura, istnieje partia libertariańska, też wspierana przez kilku y, majętnych ludzi i istnieje kilka stacji telewizyjnych, istnieje cała sieć y, Limbaugh na przykład radiowa i mimo to, powtarzam, no, żadnych sukcesów y, ci ludzie nie odnoszą. I tutaj dojdę do sprawy najważniejszej, czyli y, Ronalda Reagana. I tym przykładem chcę się posłużyć. Otóż pan Ronald Reagan doszedł do władzy, no, wyciągnął Stany Zjednoczone troszkę z tego marazmu, jaki tam panował wcześniej. I jaki był tego efekt? Odpowiadam, żaden. Odszedł od władzy, na jego miejsce przyszedł, przyszedł pan Bush, prawda, potem przyszli lewacy, lewacy. Cały dorobek Reagana, jakikolwiek był, został zniszczony całkowicie. I tu chcę oświadczyć rzecz bardzo ważną. Mnie nie interesuje wygranie wyborów po to, żeby za cztery lata wszystko wróciło do normalności. To mnie nie interesuje. Kongres Liberalno-Demokratyczny w czasach, kiedy jeszcze głosili tam liberalizm, on niby to głosił. Efekt działalności tego kongresu, który był u władzy chyba półtorej roku czy dwa, był taki, że jak oni obejmowali władzę, to prawie trzy czwarte ludzi było za kapitalizmem, za liberalizmem, za wolnym rynkiem. Jak oddawali władzę, już trzy czwarte było przeciwko. Ci ludzie zrobili właśnie reformy połowiczne i efekt był koszmarny. Patrzmy na inny przykład, bardziej radykalny, czyli rządy świętej pamięci generała Pinocheta w Chile. Otóż generał Pinochet dokonał reform dość radykalnych, ale nie dość radykalnych, bo on nie zrobił jednej rzeczy podstawowej, nie rozwiązał związków zawodowych. Efekt jest taki, że porządził dwadzieścia lat, wyprowadził Chile w ciągu pierwszych dwóch lat na ten, potem już troszkę się pogorszyło, jak to zwykle bywa, ale ciągle było dobrze. No i co? Wygrali socjaliści i niszczą w tej chwili dorobek, dorobek Pinocheta. Także to, co jest najważniejsze, to nie jest wygranie wyborów. Najważniejsze jest przeoranie świadomości ludzi.
To, dzięki czemu lewica wygrywa, jest to, że ona opanowała język. Oni zdominowali, zdominowali yy, strukturę języka. I automatycznie na przykład jest już yy, powiedzenie, że jak jest coś demokratyczne, to musi być dobre. To jest wpojone w ludzi, jak powiedział wybitny socjalista doktor Józef Goebbels, prawda, że jak się sto razy powtórzy kłamstwo, staje się ono prawdą. I oni to słowo demokracja powtarzają w pozytywnym kon- kon- kontekście yy, nie, nieustannie. Bezczelność tych ludzi sięga do tego, że Konstytucja trzeciego maja nazywana jest demokratyczną, kiedy ona akurat, jak wszyscy wiedzą, likwidowała akurat demokrację i odbierała prawo głosu szlachcie hołocie, bez ziemi, yy, likwidowała Rzeczpospolitą, a monarchię, monarchię dziedziczną, prawda, też nazywana jest demokratyczną, bo jest dobra, prawda? Już słowo demokracja się kojarzy dobrze i powtarzam jeszcze raz, jeżeli chcemy wygrać, to nie chodzi o to, żeby wygrać wybory. Niektórzy mówią, słuchajcie, oszukajcie tych ludzi, wygrać wybory. Nie, to nic nie da. Jeżeli oszukamy ludzi, to po tych wyborach, a jeszcze przed wyborami, zapisze się do partii cała kupa ludzi, która uwierzy w te fałszywe hasła, które głosimy i ona potem pokieruje Polską w złym kierunku, czyli nie w takim, jakim byśmy chcieli. Najważniejsza to jest zmiana paradygmatu. Zmiana tego, co, co rządzi w tej chwili w Europie. Mianowicie zmiana wartości. Krótko mówiąc, w zasadzie wszystko, co ci ludzie, ci ludzie oczywiście są, są dla, dla Europy dobrze, dla Polski są dobrze, tylko że to, co oni nazywają dobrym, my nazywamy złem i odwrotnie. I to wymaga wzięcia byka za rogi. I musimy się pozbyć pewnych złudzeń. Niektórzy myślą, że yy, da się przekonać większość ludzi, żeby wygrać wybory. To jest niemożliwe. Nie ma takiej możliwości. Przekonałem się w ciągu ostatnich kilku dni, bo słyszałem często głosy, panie prezesie, niech pan tam nie gada o homosiach, tam niech pan nie gada tam o feministkach, niepełnosprawnych, o Hitlerze, et cetera. Pan zajmie się tylko gospodarką. Zająłem się tylko gospodarką przez, przez dwa dni na swoim Facebooku. Natychmiast spadła mi popularność, natychmiast spadła ilość lajków. Natychmiast okazało się, że na moim własnym blogu trzy czwarte ludzi nienawidzi kapitalizmu i, i, i wszelkie wzmianki o, o kapitalizmie powoduje, że traci popularność. Ludzie tego nie rozumieją. Jest gorzej niż z marksistami. Już nawet marksiści wiedzieli, że dobrobyt pochodzi z pracy. Nie, większość ludzi na moim własnym blogu myśli, że dobrobyt pochodzi z czegoś innego niż z pracy. Przecież wolę rozmawiać z Karolem Marksem niż z niektórymi naszymi zwolennikami. No niestety, jeżeli chcemy wygrać wybory, musimy walić w homosiów, musimy walić w feministki, musimy walić tam w imigrantów, musimy walić w Unię Europejską i tak dalej, bo to ludzie są w stanie zrozumieć. Natomiast ci ludzie nie rozumieją, co to jest zysk po prostu. Nie rozumieją.
Jak się powie, że ma być dla zysku, znaczy co, to kapitaliści mają rządzić, tak, i mają nas wyssać do, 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 ostatniej, do ostatniej kosteczki. Także, także powtarzam, yy, musimy mówić prawdę i musimy liczyć na te, powiedzmy sobie, dwadzieścia pięć procent ludzi, która jest w stanie mniej więcej zrozumieć, co się do niej mówi. Musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Według badań siedemdziesiąt pięć procent ludzi nie jest w stanie zrozumieć treści rozkładu jazdy autobusów na przystanku. Są to badania socjologiczne. Ci ludzie mają w głosowaniu, prawda, zrozumieć, co to jest zysk i tak dalej. Nie zrozumieją. No, nie ma na to żadnej szansy. Yy, musimy budować świadomość, musimy budować te społeczeństwo oparte o odwrotne, czyli o normalne wartości. Normalne wartości. No i liczyć na to, że jak to się wszystko załamie, no to wtedy w tej panice, prawda, jakaś, jakiś generał wzorem Pinocheta weźmie, weźmie władzę, albo powstanie jakaś kontrrewolucyjna, prawda, szajka, która, to, która zrobi z tym porządek. Yy, o co chodzi? Żeby te dwadzieścia pięć procent ludzi było przekonanych, że są ludzie, którzy wiedzą, że było źle i wiedzą, dlaczego było źle. I takie przekonanie już jest. Jeżeli dojdzie do zamieszania, jeżeli to wszystko się rozpieprzy, prawda, program pięćset plus się rozwali i tak dalej, to będą mówili, a rzeczywiście ten Korwin tam mówił, nie, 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 wiedzą, nie będą wiedzieli dlaczego i tak dalej, ale będą wiedzieli, że byli ludzie, którzy byli pryncypialnie przeciwko. Dlatego jestem przeciwny wszelkim ustępstwom. Na przykład moim zdaniem yy, było niedobrze, że w kampanii wyborczej, gdzie były takie dwa punkty moim zdaniem, gdzieśmy, gdzieśmy przegrali wybory, że, że, w tym sensie, żeśmy nie, nie wzięli tych pięciu procent. To jest oczywiście słynna trąbka kolegi Bryczkowskiego, ale również jest, są wypowiedzi niektórych członków, którzy na pytanie o, o, o tym, co zrobić z kopalniami, prawda, odmówili mówienia, że trzeba je sprywatyzować, natomiast ta nowoczesna P L powiedziała twardo, zrobić prywatyzację kopalni. Myśmy stracili ogromną ilość elektoratu wolnorynkowego na rzecz nowoczesnej P L. Nie mówiąc jasno, jasno, jasno i otwarcie, i otwarcie, że wszystkie kopalnie trzeba sprywatyzować. Także takie ustępstwa ideologiczne. Oczywiście, że można sobie by zyskać poparcie wśród te, tej, tej głupiej większości, ale ona i tak na nas nie zagłosuje. My musimy walczyć o, o, o głosy wewnątrz tych dwudziestu pięciu procent. Reszta niech sobie wyje, nie, nie ma, to nie ma najmniejszego znaczenia. Nie ma najmniejszego znaczenia, co robi pozostałe siedemdziesiąt pięć procent. Mogą nas nienawidzieć, chcieć nas pokroić na kawałki. To jest bez znaczenia. Walczymy tylko o głosy w obrębie tej, tych dwudziestu pięciu czy iluś tam procent, prawda, które są w stanie zrozumieć, co się do nich mówi.
I trzeba to sobie zdać, bo jeżeli my, powtarzam jeszcze raz, nawet byśmy wygrali jakieś wybory pod jakimiś takimi miękkimi hasłami, to nie zmienimy Polski. Reagan nie zdołał zmienić Stanów Zjednoczonych po prostu dlatego, że nie miał większości, że nie miał większości w Kongresie. Większości, takiej prawdziwej większości, bo republikanie mieli większość w Kongresie. Ale połowa tej większości to byli tacy wetbacks, prawda, takiej u pani Thatcherowej, którzy uniemożliwiali jakiekolwiek głębsze, głębsze reformy. No. I, i, tutaj, i, i tutaj ja będę, powtarzam jeszcze raz, to nie, ja wiem, że są ludzie w partii, którzy uważają, że no trzeba zdobyć te, wejść do Sejmu, prawda, dzięki temu mamy diety poselskie i tak dalej, i tak dalej. Otóż niestety, póki ja rządzę tą partią, to celem nie jest zdobycie diet poselskich, tylko celem jest wyciągnięcie Polski i oczywiście przy okazji kawałka Europy z tego, co się, z tego marazmu, w którym żyjemy. Bo jeżeli tego nie zrobimy, no to przyjdą ci muzułmanie i oni zaprowadzą porządek. Natura nie znosi próżni. Jeżeli my nie mamy, nie mamy dzieci, to przychodzą tacy, którzy mają dzieci i będą dzieci produkować. Jeżeli, jeżeli u nas rządzi głupota, to przyjdą tacy, u których głupota jest mniejsza. No bo na wielu spotkaniach przecież mówię, że jeżeli yy, przyjdą, przyjdą muzułmanie i będzie okupacja muzułmańska, to będzie dla Europy łagodniejsza niż okupacja Unii Europejskiej. No tak, podatki w większości przypadku zniknie, V A T, C I T, P I T, yy, podatek od sprzedaży sprzeczne z Koranem i znikną od razu. Przecież jak muzułmanie rządzili w Hiszpanii w dziewiątym i dziesiątym wieku, to Hiszpania kwitła. Mordercom będą obcinali głowy, to bardzo dobrze, tak? Znikną, znikną pochody tych wszystkich homosiów i innych, homosie nie chodzą, tylko tych gejów i tak dalej, tak? Znikną. To w porównaniu z Unią Europejską będzie lepiej. Ja nienawidzę Unii Europejskiej bardziej niż nienawidzę islamu. Bo to nie islam zniszczył Europę, tylko ideologia Unii Europejskiej, prawda? To dzięki temu się dzieci nie rodzą, prawda? To dzięki temu wierzymy w jakieś głupoty, że ludziom, że, że dobrobyt pochodzi, pochodzi nie z pracy, tylko, tylko z dotacji, prawda? Czy, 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 czy Bóg wie, Bóg wie skąd. To nie islam nam to wpoił, prawda? Także moim wrogiem jest ta nie tyle Unia, co ideologia, która się kryje za Unią Europejską, czyli krótko mówiąc taki, taki socjalizm, prawda, z ludzką twarzą. I jak widzę socjalizm z ludzką twarzą, to mam ochotę kopnąć, kopnąć tę twarz, prawda, od razu, od razu z półobrotu i, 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 i tyle, no bo, bo to już wolę taki socjalizm, jaki jest bez ludzkiej twarzy, bo wtedy przynajmniej ludzie w, w niego nie wierzą, a z ludzką twarzą ludzie są gotowi uwierzyć. Także ten program, jaki, jaki przedstawiam, jest taki dość bojowy, ale program nie ma innej szansy. Ja z chęcią bym się zgodził na takie małe kroczki, ale to nie ma szansy. Powtarzam przykład Reagana czy pani Thatcherowej pokazuje, że to wszystko jest na nic. Po, po, po pani Thatcherowej też przyszli jacyś tacy miękcy ludzie, którzy rozmiękczyli to, to wszystko, prawda, i, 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 ta, i ta kontrrewolucja. My musimy powiedzieć jasno, że my chcemy kontrrewolucji.
To, co w Polsce socjaliści przez sto lat robili taką pełzającą rewolucję, i my musimy zrobić kontrrewolucję. Musimy to, co stoi na głowie, postawić na nogi. I to przejdzie, proszę Państwa. Ludzie to łatwo zrozumieją. O wiele, ja mówię o dwudziestu pięciu procent, prawda, o wiele łatwiej niż takie mętne, mętne wyjaśnienia, gdzie tam intelektualne, prawda, z powoływaniem się tam na jakichś klasyków. Nie, proszę Państwa, ludzie zrozumieją, ludzie zrozumieją, że małżeństwo to jest małżeństwo i koniec, prawda? Przecież my nie chcemy robić krzywdy żadnym homosiom, prawda? Czy homosie byli sobie, byli, są, są i będą i komuś przeszkadzają, ale nigdy się nie domagali uznawania ich związku za, za małżeństwo, prawda? W tym jest problem, a nie, a nie w istnieniu tam sobie homosi, tam sobie istnieją na marginesie. Są różne dziwne zboczenia, prawda? I, i sobie istnieją i nikomu nie przeszkadzają. No. Także, także to ludzie zrozumieją. Ludzie też zrozumieją, jeżeli tylko dostanie się wpływ jakiś na telewizję, dlatego tam blokują dostęp do telewizji, prawda? Ludzie też zrozumieją, że, że w tej chwili się okrada ludzi z ich pieniędzy i to ludzie są w stanie zrozumieć. W tej chwili yy, yy, są badania, które wykazują, że już ponad pięćdziesiąt procent ludzi jest przeciwko Państwowej Służbie Zdrowia. Przykład działania tej służby no, dobitnie pokazuje, pokazuje jak to, jak to wspaniale, wspaniale działa. No i dziennikarze niektórzy jak pokazują, że autentyczne przykłady, że kobieta, kobieta we Wrocławiu została zapisana do laryngologa na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, no to <laughs> prawda, to dowcipy, dowcipy krążą, że powiedziała wtedy, że prawda, a na którą godzinę? Na, na dwunastą, na dwunastą nie mogę, bo jestem u okulisty. <laughs> Także, także no, tego typu, tego typu sprawy bardzo nam pomagają. Nie ukrywajmy, nie ukrywajmy. No, ideologia zabrania nam używać zasady im gorzej, tym lepiej, <laughs> prawda? Ale po cichu, po cichu możemy się z tego cieszyć, prawda? Możemy tego popierać oczywiście. Nie będziemy działali na rzecz tego, że im gorzej, tym lepiej, ale z naszego punktu widzenia to jest to, jest to korzystne i, i to naprawdę działa. Wystarczy w tej chwili już dotknąć. Jeżeli tylko byśmy się dorwali na trzy dni do, do telewizji, to byśmy, byśmy zrobili takie szurumburum w umysłach ludzi, żeby to przeszło, tylko ludzie po prostu no, wierzą w to, co jest w okienku, prawda, no oni to spotykają się na co dzień, słyszą sto razy te kłamstwa i, i to. Także nie ma co tracić wiary, bo to, co ja mówię, to musimy wierzyć. W prawdę trzeba wierzyć. Prawda sprawiedliwa zawsze nawet wypływa, to oczywiście można tym kijem tę prawdę tam wybijać, żeby nie wpłynęła na wierzch, ale im bardziej to się tłami, tłamsi, tym bardziej to potem ostrzej wypłynie. To jest, organizm jest jak, społeczeństwo jest organizmem i obowiązuje reguła, że na akcję, na żywy organizm, na akcję reaguje reakcją. Tym się odróżnia żywy organizm od martwego. Jeżeli kamień przesuniemy, to on staje w miejscu, gdzie go przesuniemy, prawda? Natomiast normalny osioł, jak go ciągnąć za ogon, to będzie się ciągnął do przodu, prawda?
Jest to homeostaza. Każdy organizm wróci do stanu, do stanu wyjścia, a jeżeli... Dlaczego? Bo jeżeli w tym stanie przebywał, to znaczy, że to korzystny stan. Jak go pociągniemy w tę stronę, to on pójdzie w drugą, a jak, a jak się za mocno pociągniemy, to pójdzie za drugą jeszcze dalej niż było do, do, do tej pory, prawda? I, i trzeba tylko pomóc, trzeba być akuszerem, akuszerem tej zmiany. Powtarzam, jak tylko zniknie dyktatura telewizji, a ona znika dzięki internetowi, powiedzmy jasno, w internecie dość dobrze stoimy. I, i powtarzam, yy, mamy w tej chwili za sobą, za sobą moim zdaniem ponad dwadzieścia pięć procent ludzi, ludzi młodych, tych decydujących o, o przyszłości, o przyszłości, prawda? I ci ludzie mogą być przekupieni przez reżim, prawda? Reżim przekupuje ludzi, no, żeby nie wymienić nazwisk ministrów obecnego i poprzedniego rządu, którzy byli kiedyś w U P R-ze, czy, czy gdzieś tam, prawda? Gdzie przekupują korzyściami. Ale chcę Państwu powiedzieć, że bardzo wielu ludzi, kiedy zobaczą, że to działa, stanie po naszej stronie. Ja dam, cytowałem parę razy przykład takiej pani z partii, której tam nikt by o to nie podejrzewał, która na zebraniu w Katowicach, gdzie przemawiałem bardzo ostro, to było tam ze trzystu przedsiębiorców, może czterystu przedsiębiorców, właśnie bardzo ostre przemówienie antypaństwowe. No i ona siedzi koło mnie w prezydium i mówi: panie prezesie, popieram każde pana słowo. A powie pani publicznie? O nie. Otóż oni są przekonani, że jak się powie tę, tę prawdę, to się potem nie, nie wygra wyborów, to nasz, nasz przykład tej, tej dowodzi. Jak się przekonają, że można wygrać wybory, wejść do parlamentu, to oni staną po naszej stronie. Tylko oni się boją, bo jednak chcą mieć te, prawda, wpływy. Nawet nie mówię o pieniądze, są często są ludzie zamożni, którzy mają, mają w nosie tam dietę poselskie. Yy, mają co innego, mają wpływy, mogą sobie coś załatwić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, oczywiście woleliby żyć w uczciwym kraju, a skoro nie mogą żyć w uczciwym, no to chcą się ustawić w tym nieuczciwym jakoś, no niestety. Ta, to powoduje, że ludzie po trzydziestce często tracą wiarę w korwinizm, bo mogą sobie coś załatwić. Co więcej, yy, zmiana ustroju jest trudna, a załatwienie sobie jest łatwe. Wystarczy złożyć hołd Baalowi, prawda, i już, i już można sobie w tym ustroju żyć. Co więcej, co więcej, taki ustrój przedsiębiorcę, który już się ustawił, chroni przed konkurencją nowych przedsiębiorców. Na, na spotkania ze mną przychodzą ludzie w wieku lat dwudziestu jeden, dwudziestu pięciu, mniej więcej to jest taka średnia wieku na, na moich spotkaniach. Ludzie, którzy chcą założyć firmę, albo założyli pierwotnie, albo założyli im dano w łeb, prawda? Yy, Albo się chcą założyć i się boją, albo chcą wyjechać z kraju, albo chcą założyć rodzinę i się boją, prawda? Tacy ludzie przychodzą na te spotkania. I natomiast przedsiębiorcy boją się konkurencji tych, tych ludzi. Dla nich to jest konkurent.
Jeżeli oni mają warsztat szewski, to otwarcie że dwóch warsztatów szewskich w miasteczku dla nich jest konkurencja. Ich nie interesuje to, że dzięki temu mieszkańcy miasteczka będą mieli tańsze buty. Interesuje to, żeby oni mieli ten zysk z tego, że nie ma konkurencji. Jeżeli urzędnik nie wydaje zgody na otwarcie zakładu nowego, to bardzo dobrze z punktu widzenia tego, który już ma zakład. Oni nie będą popierali bez, no, no to ci ludzie popierają nowoczesną, prawda? Ten wielki biznes tam popiera nowoczesną. Bo oni wcale nie chcą, żeby każdy mógł sobie założyć nową firmę. Oni chcą, żeby rząd popierał, dawał pieniądze podatnika na te firmy, które już istnieją. No, no tak, no to jest, to jest logiczne rozumowanie. To, to jest właśnie powód, dla którego się wyrasta z korwinizmu, prawda? Bo jak się zrobiło coś tam, ma się już tę firmę nie małą, a średnią, to już w tym momencie już nie chce się, żeby małe firmy miały jakiekolwiek przywileje. Bo to jest dla nich, czy w ogóle normalność, żeby miały, bo to jest konkurencja. I trudno, yy, duże i średnie firmy nie stanowią większości w społeczeństwie, prawda? I trzeba, yy, najważniejsze jest to przekonanie ludzi, oczarowanie kapitalizmu, które robię nieustannie z, z małym efektem. Przekonanie ludzi, że wielcy kapitaliści są przeciwko kapitalizmowi. Są przeciwko wolnemu rynkowi. Wolą sobie załatwiać, niż konkurować na wolnym rynku. Bo małej firmie łatwiej działać na wolnym rynku, jest bardziej elastyczna, prawda? Może zmienić profil z dnia na dzień, wielka firma nie może tego zrobić. Dlatego dla małej firmy wolny rynek jest korzystny, duża firma już nie. I tak samo jak w lesie wielkie drzewa padają. Natomiast gdyby w lesie panował rząd, to oczywiście by się chroniło pomniki przyrody i wstawiałoby się patyki, żeby te wielkie drzewa nie padły. Ale jak wielkie drzewo pada, to robi się miejsce dla nowych drzew. Niech pada. Niech pada. Dlaczego na przykład w Ameryce Carter chyba, Carter uratował Chryslera? Włożył dwa miliardy pieniędzy podatnika na ratowanie Chryslera. Jakim prawem? No Ford, prawda, i inne firmy mówiły, jakim prawem. Jak Chrysler jest nieudolny, niech pada. Robotników fabryki, maszyny przejmą wtedy inne konkurencyjne firmy. Niech pada. I jaki był efekt? Ratowano tego Chryslera, ratowano, przeżył jeszcze siedem lat i padł. No i te dwa miliardy i wysiłek ludzi, prawda, poszedł, poszedł, poszedł na marne. I tak nie można, trzeba powiedzieć, my nie będziemy bronili żadnych firm. Nie będziemy pomagali nikomu. Nie będziemy brali pieniędzy podatnika, żeby ratować kulawe kaczęta. Jest to brutalna prawda, ale jak mówiła słusznie Ayn Rand, jeśli ktoś chce pomaga, pomagać tym kulawym kaczętom, to niech pomaga za własne pieniądze. Będzie miał pieniądze i będziemy mu zabierali, niech pomaga. Proszę bardzo.
Natomiast nie od tego jest rząd, nie będziemy zatrudniali urzędników po to, żeby, żeby ratować, ratować te, te, te kulawe kaczątka. Nie będziemy. I taki napis lasciate ogni speranza, prawda, porzućcie wszelką nadzieję, że komuś będziemy pomagali, powinien wisieć. Ja wiem, że, że większość ludzi chciałaby, żeby im pomagać. Nie tylko kobiety, wbrew pozorom, wielu mężczyzn też. Chce, żeby im pomagać. Ale nie walczymy o te siedemdziesiąt pięć procent, powtarzam, <laughs> tylko walczymy o te dwadzieścia pięć procent, które się nie boją. I tutaj dobrze jest powoływać się na świętej pamięci Jana Pawła drugiego, który mówi, nie lękajcie się. Ludzie, Polacy w dziewiętnastym wieku nie lękali się. Sprzedawali swoje gospodarstwo, wzięli za to dwie dziesięciorublówki złote, prawda, wkładali je w podeszwę buta, jechali do Ameryki, oni się nie lękali, do te piekło dzikiego kapitalizmu. Oni się nie lękali. I oni tam zbudowali dom, pomagali jeszcze rodzinie w kraju, prawda, te pieniądze. Z tego piekła dzikiego kapitalizmu. Oni się nie bali. I musimy na tych ludzi postawić pewien problem, oczywiście o czym piszę dzisiaj, na tym, że, że ci ludzie wyjechali do Ameryki. Zabrali sobą swoje geny. Zostali ci, którzy się bali wyjechać do Ameryki. Oni się lękają. To są potomkowie tych, którzy lękali się wyjechać do Ameryki. Oni się lękają. I dlatego musi być ostra selekcja. Ostra selekcja i musimy jasno, jasno powiedzieć, my liczymy tylko na te dwadzieścia pięć procent ludzi. Od razu powiedzieć, reszta nas nie interesuje. Nas nie interesuje. Przekonać mamy te dwadzieścia pięć procent ludzi, być może tyle jest, być może tylko piętnaście procent, nie wiem. Trudno, trudno powiedzieć. Ale powtarzam, z wolna, z wolna życie prawdziwe zwycięża nad fikcją. Pamiętam kiedyś w Gazecie Wyborczej, jakieś dziesięć lat temu, na pierwszej stronie był artykuł Zagozdy, czyli Michnika, chyba na, na temat edukacji, że tylko edukacja, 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 edukacja rozwija kraj, a na stronie tam jedenastej był dwustronicowy reportaż dziennikarki, która udawała szukającą pracę i wszędzie jej mówiono, jak pani ma wyższe wykształcenie, to pani nie chcemy. Czyli na pierwszej stronie była ideologia, a prawdziwe życie było na jedenastej stronie. I my musimy się opierać na prawdziwym życiu, a nie te slogany, bo to są, to są bardzo łatwo slogany, prawda? Te, y, ludzie wierzą w te lewicowe slogany, oni są znakomici w produkcji sloganów, prawda? Wspaniałe są te slogany lewicowe. Tak, tak, tak. Moje ulubione przykłady to na przykład wszystkie dzieci są nasze. No piękny slogan, tylko to znaczy, że moje dziecko już nie jest moje. Ono jest nasze.
Czy na przykład piękny slogan yy, zwierzęta trzeba traktować tak samo jak ludzi. Z tego sloganu wynika, że ludzi trzeba traktować tak samo jak zwierzęta oczywiście. I jeżeli zwierzęta można, można uśpić, to oczywiście eutanazja jest prostym wnioskiem z hasła zwierzęta trzeba traktować tak samo jak ludzi. Trzeba bardzo uważać, bo slogany lewicowe są popularne, a za nimi się kryje treść bardzo złowroga. I nie można ulegać tym popularnym hasłom, kiwać głową, jak oni tam powiedzą, dla świętego spokoju, jak oni tam powiedzą, trzeba dbać tam o, o biedne dzieci, niepełnosprawnych, tam łzy leją. Nie, proszę państwa. Nie można tutaj ustąpić, bo i tak nie zyskamy tych siedemdziesięciu pięciu procent poklasku, a stracimy sobie na rzecz jakiejś tam Nowoczesnej czy, czy kogoś innego, stracimy, stracimy głosy ludzi, którzy mniej więcej wiedzą, jak wygląda prawdziwa ekonomia. Bo pamiętajmy, przy całym ataku na Nowoczesną, która, jak wiadomo, skupia ludzi, którzy chcą robić to samo, co P O i tak dalej, ale połowa ludzi, która głosuje na Nowoczesną, jest przekonana, że głosuje na partię wolnorynkową. Taka, taka jest prawda. I ten elektorat to jest spory, bo oni tam mają tam z dziesięć procent czy ileś, no to jest połowa tego elektoratu, to jest tyle, tyle co nasz elektorat. Tak? Czyli gdybyśmy tych ludzi przekonali, że Nowoczesna to nie jest to, to już nam się podwaja elektorat. I oczywiście elektorat ten można kupić, elektorat P O, elektorat Nowoczesnej, atakując PiS. No bo <laughs> jeżeli będziemy atakowali P O, to tego elektoratu nie kupimy. Yy, także atakując PiS możemy, przy, przy okazji również jest w PiSie trochę ludzi, która też wie, że PiS nie ma racji, ale oni wierzą, tak jak kiedyś wierzył kolega Wipler, prawda, w to, że, że PiS tak naprawdę głosi te hasła lewicowe, naprawdę jak dojdzie do władzy, to, to zrobi to, co trzeba. No to widzimy teraz, co się dzieje, prawda? Widzimy, co się dzieje. PiS doszedł do władzy do, pod hasłami lewicowymi i niestety je realizuje. Niestety je realizuje. Także nie łudźmy się. Gdybyśmy my w tej chwili, w tym ustroju doszli do władzy, ale nie absolutnej, tylko takiej, jaka jest ograniczona tym, to nasi ludzie też by się skorumpowali. Nie mam co do tego żadnych złudzeń. Też by się skorumpowali, bo nie mogąc nic załatwić realnie, a mogą załatwić dla siebie, po pół roku rządzenia by zaczęli załatwiać dla siebie. Po prostu. Grabie grabią do siebie. I dlatego pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to trzeba zmienić ustrój. Zmienić ustrój, nie zmienić ludzi. No przecież PiS głosił hasła, prawda, czystości. No i co robi po dojściu do władzy? To samo co P O. Dokładnie. Dokładnie. Jeszcze nie wszyscy, ale za, za pół roku już wszyscy będą robili na szczeblu również powiatowym. Bo przykład idzie z góry.
Także powtarzam jeszcze raz, ja stawiam sprawę jasno. Nie idziemy po to, nie idziemy dla posad, nie idziemy po to, żeby sobie pokrzyczeć, idziemy po to, żeby w momencie, kiedy to wszystko będzie się zawalało, żeby ratować Polskę, żeby wrócić do normalności. Jest to program maksymalistyczny, ale powtarzam, jedyny realny. Bo jeżeli mamy przed sobą przepaść, to realną nie jest polityka drobnych kroczków, tylko skok. I to jest realność. Jeżeli, jestem cybernetykiem, prawda? Jeżeli społeczeństwo spoczywa w jakimś położeniu, załóżmy, że dobrze to jest do dołu, niech, niech będzie, i w takiej niszy spoczywa i tu jest dobrze, to każda zmiana delikatna w lewo czy w prawo powoduje, że chce wrócić do, norm- do, do normalności. No bo gdyby lepiej było obok, to by już przeszło obok, nie? Ono, ono wraca. Dopiero trzeba przeskoczyć do, do, do nowej niszy. Musimy przeskoczyć do nowej niszy. I to potem wymaga kontrrewolucji. I musimy w sobie, w sobie, bo ludziom tego nie, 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 nie włożymy, w sobie zrobić te twarde przekonanie, że potrzebujemy kontrrewolucji. Że świat dojrzał do radykalnej zmiany. Radykalnej zmiany. Jeśli nie zrobimy, to powiedzmy sobie jasno, no przyjdą muzułmanie i oni to zrobią. To nie jest tak, że jeżeli, że jeżeli nie my, to kto? Odpowiedź jest jasna, jeżeli nie my, to muzułmanie. I tym optymistycznym akcentem chciałem skończyć. Dziękuję za uwagę.